Cały czas firma się rozrasta. W tej chwili już mamy otwarcie 36 sklepu w naszej sieci. Cały czas rozwój w przyszłym roku. Chcemy powiększyć o następne 6 placówek. Jeżeli chodzi o wystrój, to są nasze standardy, które są spełnione we wszystkich naszych sklepach. Życzę wszystkich udanych zakupów.
Otworzyliśmy już szóstą placówkę w Mińsku Mazowieckim. Jest to sklep o powierzchni 1200 metrów. Jest największym sklepem w Mińsku.
To jest 36. sklep, otwarcie 36. sklepu naszej sieci, przy czym szósty w Mińsku, ale największy, więc mamy nadzieję, że klienci będą u nas często odwiedzali w tym sklepie, szczególnie, że są tutaj bardzo fajne promocje, bardzo dobre ceny, także serdecznie zapraszamy wszystkich klientów. Dzisiejsze otwarcie na pewno jest bardzo huczne, świąteczne, szczególnie, że witamy też dzieci w tym sklepie bardzo serdecznie. Jest Mikołaj, są śnieżynki. No jest wiadomo okres przedświąteczny, kiedy te zakupy są bardzo duże, także bardzo dziękujemy naszym klientom, że tak licznie nas odwiedzili. Są naprawdę bardzo duże kolejki, jest bardzo dużo ludzi, wspaniale klienci dopisali. My też staraliśmy się, żeby tych klientów właśnie przyciągnąć super cenami, super promocjami i fajną zabawą dla dzieci.
Mamy piec do wypiekania chleba, poza tym piec do pieczenia mięs, czyli możemy sobie wypiec mięsko na miejscu w sklepie, świeżo upieczone mięsko zabrać do domu. No i tutaj domeną też są te świeże ryby.